Hej, hej, dzisiaj odcinek z opuszczonej cegielni w Lewartowie, chociaż niektórzy na nią mówią, że to jest cegielnia w Pleszewie. Choć ja osobiście właśnie bym powiedziała, że ona jest w Lewartowie i też taką nazwę ma namalowaną na tym budynku, chociaż nie wiem, czy to będzie uchwycone na tym nagraniu, ale na pewno na zdjęciu na Instagramie będziecie to widzieć. I teraz Wam opowiem historię, którą udało mi się znaleźć tego obiektu, chociaż no nie jest jakoś dużo tej historii. A więc jest to nieczynna cegielnia w Lewartowicach, która została utworzona w 1795 roku. W starej cegielni w Lewartowicach powstawały cegły, z których wznoszono wiele budynków, nie tylko w okolicach, ale również w całej Polsce. Jest to duży kompleks budowli, na który składają się trzy hale produkcyjne oraz szereg mniejszych budynków biurowo-magazynowych i prawdopodobnie w jednym z nich się właśnie znajdujemy, chociaż z całej fabryki pozostały jedynie puste pomieszczenia i trudno dociec ich pierwotnego przeznaczenia, tak jak w sumie sami widzicie. Z tego, co wyczytałam i się dowiedziałam, to pozostało w niej półtora pieca Hoffmana, a duże hale jednak robią spore wrażenie i sami się o tym przekonacie. Zwłaszcza część z piecami służąca do wypełniania cegły, która niestety uległa częściowemu zawaleniu. Imponująca jest również drewniana konstrukcja znajdująca się nad piecami. Od dnia 30 października 2009 roku tereny te są chronione prawem Unii Europejskiej. Pośród tych obszarów znalazły się niezwykle cenne przyrodniczo glinianki w Lewartowicach, których teren liczy w przybliżeniu 7,5 hektara i leży w gminie Pleszew. W ramach programu Natura 2000 zostały wyznaczone obszary specjalnej ochrony ptaków i obszary specjalnej ochrony siedlisk, na których obowiązują ochronne przepisy prawne. I to cała historia, którą udało mi się znaleźć i w jakiś sensowny sposób ją złożyć i Wam przedstawić. Jak już mogliście zauważyć i jeszcze zauważycie na tym odcinku, jest tu masa graffiti, też takich niezbyt fajnych, ładnych, no, których po prostu ja nie popieram.
O, choinka jeszcze jest do góry, ale przejdziemy sobie parter najpierw, bo już widzę, że ten sam jeden budynek jest ogromny, a tu jest cały kompleks tego, nie? Jeja, ale naprawdę mega ogromny budynek. Nie mam pojęcia, co to było, ale naprawdę robi to na mnie mega wrażenie. Tu byliśmy, bo to poznaję, więc tam gdzieś są te schody. Nie, nie tu, Boże. Czyli jednak tam trzeba przejść. Widzicie, już można się zgubić. Później pójdziemy tam do budynku. Tu są jakieś toalety, łazienki. W ogóle, nie wiem, tu byliśmy? Chyba byliśmy. Sobie zajrzę tu przez okno. Tak, tu jest, tu będą chyba te schody. Już nieźle się można zgubić, powiem wam. O, są te schody. Mam nadzieję, że mnie nikt tu nie zobaczy, bo co prawda to nie ma za bardzo jakiejś ulicy, nic, ale ktoś już się pobudował dosyć blisko tej cegielni. Mam nadzieję, że problemu nie będzie mieć. Nie wiem, co takie małe pomieszczenia. Aha, czyli to chyba tu wszystko na tej górze. Dobra, to w sumie schodzę na dół i idziemy tam dalej. Więc idziemy teraz do tego budynku, później spróbujemy obcykać ten i na koniec sama cegielnia.
Mam nadzieję, że tu nikogo nie spotkam, ale póki co nikogo nie było, więc fajnie. Fajnie to wygląda. O, tu mamy jeszcze jakieś wyjście. A, tu chyba na ten dom wyjdziemy, więc wolę się nie wychylać. Tu jakieś toalety. I co ja mam teraz po oponie skakać? Jezu. Co my tu? Jesteśmy w cegielni czy my? Ej, bo tak mam wrażenie, że przeszliśmy do innego budynku już tutaj. Nie mam pojęcia. O, wyjrzymy sobie tutaj. O, idziemy tam. Tu to wygląda tak. Mega ogromny kompleks, wam powiem. To jest.
Dobra. A tu już pole w ogóle. Więc nieźle. Dobra, my chyba byliśmy w tamtej części też. Więc już sobie stąd wyszłam i idę teraz tutaj, bo tutaj widzę, że są jakieś drzwi. A nie, to są okna. Dobra. A gdzie to by były jakieś drzwi? To jest jakieś dobre pytanie. Tam są, dobra. Tam się trzeba przycisnąć. Dobra. O. Dobra. O nie. Ale wtopa. Ja tu nie chcę wpaść. Dobra. Nie wiem, trzeba jakoś wykombinować inne wejście. Już chciałam chwalić, że to jest miejsce bez śmieci, bez takiej ilości śmieci. Ale nie można tego powiedzieć o tym miejscu niestety. Dobra. W takim razie idziemy sobie tutaj. Najpierw. Bo tu ktoś coś robił. Niezła impreza chyba była. To jest tylko tak. Ale to jest większe, tam jest chyba dalej, tylko... Nie. Nie no, to chyba koniec tego budynku. A wydawał mi się z zewnątrz chyba większy. Ale no cóż, dobra. Może i tak, może i mi się przewidziało. Więc idziemy dalej. Ale no naprawdę no, robi wrażenie, że tak powiem. Nie wiem, czy to już latarki nie będę musiała wyciągać. Ale nie. Dobra, to zobaczymy, czy będzie coś widać, czy nie.
Może na wszelki wypadek latarkę wezmę. Dobra, dobrze, że wzięłam, ale jak to mega fajnie wygląda. W sumie tam też przejdziemy sobie dookoła. Tu wygląda to tak samo, nie? Tam jest to przejście do innych kompleksów, ale sobie zobaczymy, jak to wygląda tutaj. Tak. Tu są schody, do których zaraz przejdziemy. Ptaszku, nie strasz. I tu jest tak. W sumie powiem wam, że to widać, że jest pozarywane wszystko, ale może się uda wejść na wyższe poziomy. Tutaj skakać nie będę, ale myślę, że z góry może się tam da zobaczyć, co jest w tamtych pomieszczeniach. I w sumie, no, też na szybko myślę, że już tamte dwa nie pomieszczenia w sumie, a budynki sobie obejdę na szybko i po prostu zobaczę, czy są takie same. Oczywiście z wami. Fajny widok tu jest. Ojej. Nie, nie, żeby coś, ale zrobiło to na mnie naprawdę wrażenie ogromne.
Tak to tutaj wygląda. I to chyba są jeszcze... A nie, bo to jest to samo piętro, dobra. To coś mi się pomyliło, dobra. Nie było tego. Tam sobie jeszcze myślę, że wejdziemy zerknąć. Na pewno. A chyba widzę, że są takie same. No ale nic nie zaszkodzi, jak wejdziemy też, nie? Ale to obok widzę, że jest w dużo gorszym stanie niż ta tutaj, co aktualnie jesteśmy. A tu jest wyjście, dobra. No to cóż, idziemy tam z powrotem do schodów i idziemy do pozostałych cegielni. Mi się wydaje, że to jest w sumie to ogromne, to są jakieś fabryki cegieł, cegielnie. Nie wiem, tak mi się przynajmniej wydaje. Możecie pisać w komentarzach, jak wy uważacie. Tu jest pogląd na wszystko z góry. To chyba były te schody. Tak, tutaj. A w sumie jeszcze o, właśnie do góry bardziej. Tutaj coś wystaje. Oj. Jak to zarąbiście wygląda. Ale w sumie to wszystko wygląda właśnie w ten sposób. Więc nie widzę sensu. Więc schodzimy, idziemy dalej. Bo tam nie sądzę, żeby coś było. Jest jedynie pozawalany dach. Dobra, więc idziemy sobie teraz do tego. Ale widzę, że to też jest... To jest w ogóle bardziej tutaj w wodzie. No i tak jak mówiłam, no widzicie, stan tego jest tragiczny, więc to się nawet chyba tutaj nie opłaca wchodzić.
O, tu możecie sobie jedynie zobaczyć, jak to wygląda do góry. Tu są schody, na które ja bym nie polecała ogólnie wchodzić, bo w sumie no nie ma szczebelków, a podłoga w nie najlepszym stanie. Tutaj to tak w sumie wygląda. A tutaj nie wiem, czy my byliśmy, czy nie. Ale dobra, to chyba by było na tyle w tym odcinku, więc w sumie przejdę się tą drogą i się z wami pożegnam. Więc jeśli wam się odcinek podobał, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, aby nie przegapić żadnego mojego odcinka i żeby ten kanał mógł się rozwijać oraz po to, by było nas tylko coraz więcej. Oraz z miłą chęcią zobaczę jakieś komentarze ze swoją opinią, czy czymkolwiek. Sorry, że jeszcze dogrywam, ale nie byliśmy w tej hali ogromnej. Powiem wam, że naprawdę mega to wygląda. No, można powiedzieć, że jestem zachwycona tym budynkiem, nie? W sumie nie budynkiem, a po prostu cegielnią. Jako obiektem. Duży. Tu opony w ogóle wiszą. Tutaj nie wiem, co to jest w sumie za przejście. Tutaj jestem pierwszy raz w ogóle w tym, tu, w tej cegielni całej, więc jakby nie znam wszelkich zakamarków, ale to jest chyba ta, tak, to jest ta druga w ogóle, tu byliśmy chyba. To...
No, tu byliśmy, bo to jest ta druga cegielnia. Dobra. Teraz to na pewno wszystko obeszliśmy. Czy jakkolwiek to się mówi. W ogóle wchodząc tu nie zwróciłam uwagi na ten hak. Ciekawe, do czego służył. Możliwe, że tutaj były dwa piętra, ale nie widziałam żadnych schodów, a nie będę ryzykować. I teraz to na pewno cały ten kompleks obeszliśmy. Widzicie, jaki on ogromny jest. Także mega jest. Mega, mega, mega. Naprawdę. Przepraszam, że tak się powtarzam, ale no po prostu nie mogę się zachwycić. Dobra, więc idziemy sobie teraz do tego. Ale widzę, że to też jest... To jest w ogóle bardziej tutaj w wodzie. No i tak jak mówiłam, no widzicie, stan tego jest tragiczny, więc to się nawet chyba tutaj nie opłaca wchodzić. O, tu możecie sobie jedynie zobaczyć, jak to wygląda do góry. Tu są schody, na które ja bym nie polecała ogólnie wchodzić, bo w sumie no nie ma szczebelków, a podłoga w nie najlepszym stanie. Tutaj to tak w sumie wygląda. A tutaj nie wiem, czy my byliśmy, czy nie. Ale dobra, to chyba by było na tyle w tym odcinku, więc w sumie przejdę się tą drogą i się z wami pożegnam. Więc jeśli wam się odcinek podobał, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, aby nie przegapić żadnego mojego odcinka i żeby ten kanał mógł się rozwijać oraz po to, by było nas tylko coraz więcej. Oraz z miłą chęcią zobaczę jakieś komentarze ze swoją opinią, czy czymkolwiek.
W ogóle jeszcze tak dopowiem do tego odcinka tak na koniec, że na początku właśnie filmiku mogłam się pomylić w nazwie. Wiadomo, każdy z człowiekiem ma prawo do tego, ale poprawną właśnie nazwę, bo to jest cegielnia w Lenartowicach, macie w tytule, w opisie i prawdopodobnie może też będzie na miniaturce, więc to jest poprawna nazwa. Nie żadne Lewartowice, Lewartów, nic takiego, tylko po prostu Lenartowice. Tak się to poprawnie nazywa.